Się.
Jest.
Cicho. A może ponegocjujemy? Co chce pani? Może tak 50 zł na początku.
Słucham jeszcze raz.
Może 5... Ponegocjujemy, może 50 zł tak na początku dam.
Powiedz, że 20 PaySafe Cardem.
No pani jest chyba niepoważna.
Ale czemu no? Skąd mam pewność, że to jest nówka sztuka, no?
Spytaj się, czy PSF kartę można zapłacić.
A skąd mam pewność, że pani jest trzeźwa, skoro pani tak ze mną rozmawia?
To niech...
Do widzenia, jeśli nie jest pani zainteresowana, to nie rozmawiamy wcale. Do widzenia.
Ale proszę pani, no.
Pytaj się, czy chce helpera.
<laughs> Nie wierzę. Ale ty mnie ale ty pani jest
Pani.
Pani.
pijana. Kawasaki. O, wezmę na Kawasaki.
Mam kolejny.
Dawaj.
Zobacz to, zobacz to.
Już. Chodaczek z melodii. Co? Co to kurwa jest?
A spytaj się, czy ten... Czy można zapłacić PaySafe
Zapytaj, czy chce helpera.
Ale śmiejcie tak, no bo ja nie mogę
Cardem.
Ale zapytaj się, czy 5 tych PaySafe Cardem starczy.
ten. <laughs> Okej, tylko cicho, bo mi to rozprasza.
Bo pani w gratisie.
Jest Angelika, to jest teraz Angelika.
User joined your channel.
<laughs> Angelika.
Dobra, dzwonię. O kurwa. Chodaczek z melodiami. Ktoś nie odbiera.
Witamy w Lyca Mobile. Twoja
Spierdalaj.
<laughs> Ej, weź zadzwoń ten, co Monika podała. Jakiś numer.
Nie.
Weź.
To nie jest Monika, to jest pan chyba.
Dajcie mi coś, bo ja nic nie mam.
Już ci daję, czekaj.
Nie, na Kawasaki nie, bo zaraz mi tutaj
Masz, masz.
Mini gwarancja, stan czerwony. Co to? LG G2 plus 2 XK skur.
Dzwoń.
Czerwony. Okej.
User entered your channel.
Okej, dzwonię. Cicho, ale cicho, cicho.
Halo?
Dzień dobry.
Dobry.
Pan wystawił na OLX LG G2 Mini gwarancja stan BDB czerwony plus 2 X case, tak?
Tak.
Mam pytanie, ile by pan dał za niego?
Ile bym chciał?
No.
No tyle, ile jest napisane na ogłoszeniu, a ile jest?
360.
365, 350 może iść.
Aha. A jakie ma wymiary ten telefon?
A nie ma tam opisane?
No nie ma nic. Nic.
A nie mam na internecie? Bo w tej chwili, ale nie no,
No jestem na internecie, nie ma zero wymiarów.
Są wymiary.
powiem w ten sposób, bo tam jest, ekran ma 4,7 cala, nie?
Mhm. A to się z tymi, jak się nazywa, z tymi te case'y też, te tygrys i jakiś smile to się też zalicza jako gratis,
No to są
User entered your
tak?
tak, to jest do tego, to są
channel.
Aha.
plecki do tego telefonu.
A czy mam na pewno jakoś, czy pan to jest jakiś prezent urodzinowy był, czy coś, że pan oddaje ten komputer? Boże, telefon?
<laughs> Nie, po prostu to jest telefon, bo dostałem nowy telefon, nie?
Mhm, no.
No na przedłużenie umowy i ten sprzedaję.
Czyli,
On ma jeszcze do września gwarancję, nie?
Zapytaj się, czy 50 PSC starczy.
Cały czas był używany.
proszę pana, a starczy
User entered your channel.
Nie, helper.
50 PSC, czy nie?
Że co będzie?
50 PSC wystarczy?
Jeszcze raz, bo nie zrozumiałem.
Czy 50 PSC wystarczy, proszę pana? Bo, no PaySafeCard, no bo, proszę pana, no bo ja mam tylko przez PaySafeCarda mogę dawać, bo ja po prostu, no nie umiem inaczej.
Co to jest 50 PST?
Powiedz, że to jest wartości 300 zł.
Jeszcze raz, bo nie rozumiem, o czym mówisz.
O PaySafeCardzie! To jest takie coś, taka online sieć, gdzie pieniążki się daje za coś.
Mikro.
A to... Nie, ja w ten sposób nie robię.
Powiedz, że to jest wartości 300 zł.
Ale ja innej, to proszę pana, mam jeszcze pytania. Skąd mam taką pewność, że to jest stan bardzo dobry i ma gwarancję? Pytam się.
Zapytaj się, czy Factory New.
No to przecież ja mówię, a to co ty chcesz, żebym ja ci to wysłał?
Zapytał, czy oglądał na nim porno.
No tak, a jak pan myśli, że co?
Zapytaj, czy nie ma wirusów.
No to weź kogoś dorosłego, poproś i niech ten dorosły zapłaci.
Mhm.
Powiedz, że jesteś dorosły.
Ale ja jestem sam. Ja mam 25 lat, tylko mam głos taki niestety, proszę pana, no każdy ma inny głos, ma pan jakiś...
Aha, no to przepraszam bardzo, bo myślałem, że rozmawiam z jakimś dzieckiem.
Ma... No, no. Aha, a...
Ja jak sprzedaję telefon, no to przecież ja podaję swoje nazwisko, imię, telefon jest wystawiony, ja nie biorę z góry pieniędzy, tylko wysyłam za pobraniem i otwierasz
No, ale proszę pana...
User left your channel. User disconnected from your channel.
telefon najpierw przy kurierze, sprawdzasz, czy wszystko jest w porządku i dopiero wtedy płacisz.
Podaję nazwisko.
Ale proszę pana...
Skąd mam taką pewność, że ten jest bardziej w stanie? Na zdjęciu tego nie widać, bo pan odwrócił, a może być porysowany i jakiś wirusem i co ja zrobię?
No to ja mogę zrobić lepsze zdjęcie. Proszę mi tam przysłać numer jakiś maila czy coś, adres i ja wyślę lepsze zdjęcie, bo nie miałem czasu zrobić zdjęć porządku.
No. A proszę pana, a tam nie ma żadnych pornograficznych stron, jakichś RedTube, pan nie wchodził?
<laughs> No, nie wchodziłem. O co te pytania, bo nie rozumiem.
No bo ja się boję, że zaraz wejdę sobie na Google, a to jakiś porno się pokaże i będzie trudno, no. A ja nie lubię oglądać, bo to jest bardzo złe.
Dobra, ja kończę tą rozmowę. Jak nie ma...
Dobrze.
Bo to widzę, że to do niczego ta rozmowa. Telefon będzie zresetowany do fabrycznych ustawień i nie ma żadnych porno, nie ma żadnych google.
Spoko. To zajebiście. Dobra, siema.
User entered your channel.
Dobra.
User joined your channel.
O coś innego niż telefony teraz.
Pytaj, czy chce rekru.
Co teraz?
<laughs>
Ale to jakieś prostytutki.
Rekrutacja.
Nieruchomości. Domy.
Jakby ci...
O, dom w stylu greckim.
Ej, ma ktoś... Ej, ma ktoś numer do...
2 miliony. Masz. I powiedz, czy sprzeda ci ten dom za rekru na Koreswał. <laughs> 2,5 miliona.
Ale na początku muszę z nim
Na helpera, nie?
Nie spamcie.
porozmawiać.
Masz. Ja ci napiszę.
To jakiś typ dzwoni. On do mnie dzwoni!
Ja ci napisałem jaki.
Dobra. Dobra, pojebał 2 miliony.
Dawaj.
Piznęło. Ta, w stylu greckim. A to jest jakiś kurwa nowoczesny domek, ich pojebało. 2 miliony, ona jest spiźnięta chyba?
No dawaj.
Już dzwonię. 1, 2, 8 4, 7, 7 6, 0, 7. I to jest w stylu greckim?
Powiedz, że dla ciebie to jest w stylu muzułmańskim.
O, no dobra, to cicho, cicho, cicho.
Zapytaj się, czy nie jest ciapata.
Morda! Way, way! Kurwa, jaka nuta.
Śpiewaj.
User was moved out of your channel. User left your channel.
To karaoke teraz mamy.
Mobile. Poczta głosowa.
T-Mobile poczta głosowa, nice.
Szukaj dalej.
User was moved to your joined your channel.
Nie! Tam z obrazki.
User entered your channel.
Oferta, krosy.
O, zwierzęta.
O, zwierzęta, dawaj, właśnie.
Powiesz, że chciałeś wyruchać kota. O, malutki ptyś czeka na dobry domek. Za darmo.
O!
Masz.
Wyślij.
User left your channel.
A, tutaj nie ma ten, to trzeba wysłać wiadomość, czekaj.
To nie, nie.
User left your
Ej, to
Typek się
channel.
cena.
kota nazwali Pandora. Masz.
<laughs>
1100 zł. O, jest numer. Dawaj.
Powiedz, że u ciebie są pandorki taniej na serwerze.
<laughs> Dzwoń.
Pandora, kurwa, nie wygląda jak Pandora.
<laughs> Kliknij prawym, to się
Zapytaj się, co się z niego wylatuje.
Co robi?
Dzwonię.
User joined your channel.
Dobra, cicho, cicho, cicho.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani ma na sprzedanie Pandorę, tak?
Tak, mam. Owszem. Wciąż jeszcze.
Mam pytanie. Cena jest do negocjacji, tak?
No tak, jest wystawiona na 1100 zł. W niewielkim zakresie możemy negocjować.
Proszę pani. No to ja bym tak dał 500 zł, co pani na to?
<laughs> Nie, nie, to nie jest niewielki zakres. Możemy zejść do 1000, ale na pewno nie poniżej.
Ale proszę pani, skąd mam wiedzieć, że to jest nowy kot, nóżka, nówka sztuka, no.
No niestety, przykro.
Zapytaj się, co dropi z Pandory.
Ale, proszę pani, a ten kot jest duży, mały, jaki?
Tak. To jest młody kociak. Ma 11 tygodni.
Jakie ma wymiary?
Jeszcze nie mierzyłam go, szczerze powiedziawszy.
User was moved out of your channel. User left your channel.
Aha, ale on gdzieś tak ma z 15 centymetrów, czy więcej?
Więcej.
Z metr?
Zapytaj, czy dwa koksy wystarczą. Dwa koksy wystarczą.
Nie, taki kociak jeszcze nie będzie miał metra. Jak podrośnie, to tak.
Aha. Dobrze, a z tej ta Pandora, prawda? Tak?
Tak, tak.
Dobrze mówię? Co z niej dropi?
Słucham?
Słucham?
Słucham? Jeszcze raz, bo nie słyszałam.
No bo to jest Pandora, tak? Kot.
To jest Pandora.
Tak.
Kotka.
A czemu pani nazwa tego kota Pandora?
A bo takie imię jej wybrano.
Ale proszę pani, ale i co, jeśli to jest Pandora, to co z tego kota dropi wreszcie?
Dorośli kotka Pandora.
No bo ja, proszę pani, ja mam 25 lat i gram w taką grę Minecraft i tam są Pandory, no i ja myślałem, że z tego kota coś robią, jakieś koksy, rzeczy zajebiste, no ja myślałem, że to mi w realu wypadnie.
Tak, jasne.
Ja myślałem, że to mi coś w realu.
Powiedz, że na Koreswał są tańsze Pandory.
W realu to się zakupy robi.
Aha. O, za darmo.
Powiedz, że są tańsze.
Proszę pani, a ten, no bo Pandora to jest, prawda, tak, Pandora, koteczek niebieski, a na zdjęciu niebieska koteczka, na zdjęciu wygląda szary, to co mam potwierdzić?
No.
Nie potwierdzono, że jest niebieski kot.
<laughs> No nie, będzie miała certyfikat niebieskości.
Aha, a proszę pani, no bo to jest Pandora i u pani kosztuje 1100 zł, a na stronie koresv.pl kosztuje tylko 2 zł. No to,
No to proponuję tam zakupić w takim razie.
Ale jaką tam zakupić, kurde, ale tam jest tańszy, no ale jest trochę brzydszy, a tu jest taki ładny za 100, 1100, kurde, ja zbankrutuję przez panią, wiesz pani.
Kurde.
Powiedz, żeby się jebnęła.
No ale już skończyliśmy sobie żarty.
No ja nie żartuję teraz, proszę pani, ja mówię naprawdę, że to jest przesada, 1100 zł, to już takiego mogę wysrać nawet i se zrobić. No bo mogę podejść do kota, wziąć tam swoje potrzeby zrobić i
O, już się zdenerwowała.
User disconnected from your channel.
se urodzę takiego kota, takiego samego, no kurde, proszę pani, no. 1100 zł, no co to ma być? No to jest naprawdę, to jest chore.
User entered your channel.
Ja to jest tak...
Rozbój na prostej drodze, tak.
Ja nie, to jest właśnie polska polityka.
<laughs> Rozwój na prostej drodze.
To jest chamskie, to jest polityka, proszę pani. Ja chcę negocjować, a pani powiedziała, że to jest 1100, to jest naprawdę. Co, pani chce negocjować o 1000 zł, to co, jak wam 2 miliony dać do tego kota?
Nie.
User entered your channel.
No, to ja daję dla tego to kota, nie wiem, 900 zł, 800, albo, proszę pani, mam jeszcze takie jedno ważne pytanie. Czy jest możliwość płatność PSC, na przykład 100 zł PSC?
No, niestety.
Ale czemu to? Bo pani to jest taka waluta 100 PSC, czyli to jest takie jakby 1000 zł, wie pani?
No.
Używała tego pani kiedyś?
Ale mnie interesują tylko waluty w polskich złotych.
A może tak gdzieś 200 euro dla pani dam, to wystarczy?
Umie pani liczyć? Dobra, pani z matematyki, co miała pani
User joined your channel.
w szkole? Bo ja mam,
Dziecko, dziecko, po co ci rodzice
proszę pani, no bo ja mam średnią 6,0, ale pani chyba nie zdała.
Cicho.
6-0.
Pani ma chyba minus, pani ma minus chyba 0,2.
25 lat masz średnią 6.
No dobra, no to już skończmy tę rozmowę, bo zaczynam się zapędzać dziecko troszeczkę.
No. Oj, ozywali mi pani?
Uhu. Suchy jesteś, weź zmień.
Masz kolejny link.
Niech ktoś inny teraz.
Masz kolejny.
Oferta.
Trochę nudy.
User disconnected from your channel.
Ale się śmieję.
Rolnictwo.
Agregat, o kurwa. Ej, coś mi nie wyszło, weź jeszcze raz mi wyślij.
O, napisała Monika ci nawet.
Zmieńcie na kogoś innego.
Jeszcze... A.
I magik.
Zaraz muszę przyjrzeć się dokładnie.
Dawaj kogoś innego.
Redes tutaj gada.
Dobra.
Co to kurwa jest? To do... Nie wiem, do masturbacji? Czy co to jest? Ej, no bez co to jest?
User disconnected from your channel.
Ej. Co, do czego to jest? O, zadzwonię, do czego się to służy.
A bo ja wiem. No zapytaj się go.
<laughs> No właśnie. Ciekawe ile będzie miał rok produkcji 2015.
Powiedz, że oglądałeś sobie pornosa i wyszła reklama OLX i cię tam przeniosło.
No.
<laughs>
Okej. Piotr.
To.
<laughs> Penny.
Halo?
Dzień dobry, pan Piotr.
Nie, a co mówi?
Jestem zainteresowany ofertą agregat ścierniskowy Gruber.
A kto mówi w ogóle?
No, pan.
Nie wygląda mi na głos, że pan.
Ma pani coś do mego głosu?
Tak, chwileczkę, dobra?
Powiedz pani.
Ale o co pani chodzi?
<laughs> Nie słyszę, żeby to był.
No bo troszkę dziwne.
Pani ma problem z moim głosem?
No, halo?
Aha, dobrze, dobrze. Pani chyba nie rozróżnia płci. Jeśli pani ma problem z jakimś moim głosem. Po prostu tak mi się rodzi. Ma pani do mnie jakieś wąty?
<laughs>
Rozumiem się. No czemu ona mnie obraża?
Redes też miałem kiedyś taki problem, nie martw się.
Wiem komuś.
Weźcie kogoś innego.
SUPERIOS też chce zadzwonić.
Dawaj go, daj mu moc.
User disconnected from your channel.
O, czarne szpilki.
Co to czarne szpilki?
Magik, bierzemy Superiosa?
Ja mu dam mikrofon.
To go odmutuj.
No opowiedz coś.
Talk power granted.
No siema.
Siema. No, dzień dobry, dzień dobry.
Szukaj na OLX jakichś tych rzeczy.